Bartosz Sokołowski, uczeń Zespołu Szkół nr 2, kształcący się w zawodzie kucharz, dołączył do Narodowej Reprezentacji Kadry Juniorów Poland National Culinary Team i Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Szefów Kuchni i Cukierni. Ale to nie pierwszy sukces Bartosza.
Mogę się pochwalić kilkoma osiągnięciami, takimi jak udział w turnieju kulinarnym w Poznaniu, zająłem trzecie miejsce, udział w programie Erasmus w zeszłym roku bodajże, też bardzo fajne przeżycie było. Różne mniejsze konkursy, w ósmej klasie brałem udział w konkursie kulinarnym w Klimateksie, to też organizowane przez naszą szkołę i w tym roku dostałem się do kadry narodowej, reprezentuję Polskę, będę reprezentował Polskę na narodową skalę.
Jak przyznaje Bartek, jego miłość do gotowania zrodziła się już w szkole podstawowej, a swoją przyszłość wiąże ze sztuką kulinarną, którą teraz poznaje pod opieką Przemysława Stańka, szefa kuchni hotelu Dune Hotel and Resort oraz nauczycieli przedmiotów gastronomicznych Katarzyny Olszak i Tadeusza Kisiela.
Już pod koniec ósmej klasy, jak brałem udział w konkursie w Klimateksie, to już próbowałem tego i bardzo mi się to podobało.
A co najbardziej lubisz gotować?
Nie mam swojej wybranej rzeczy, ale nie lubię tak bardzo kombinować. A lubię kuchnię prostą, smaczną.
Dobrze, a jakie masz plany na przyszłość?
Na pewno wejść na najwyższy poziom, jaki tylko można. Michelin. Gwiazdki Michelina to jest to.
Młody, ambitny, pokorny chłopak, który w życiu sięgnie szczytów, naprawdę wielkich szczytów. Usłyszymy o nim niejednokrotnie. Czy to będzie Michelin, czy to będą hotele. Będzie jeździł po świecie. Życzę mu tego z całego serduszka, bo to mój podopieczny. Cieszę się, że dostał się do kadry narodowej juniorów, kucharzy. Seniorska kadra przed nim. I najlepsze, co najlepsze doświadczenia, najlepsi szefowie kuchni, którzy będą ich uczyć. To jest coś pięknego, bo teraz my będziemy ciągnąć wiedzę od Bartka, <laughs> bo jeździ na kadrę, będzie się uczył od najlepszych w kuchni, więc samych sukcesów.
A od razu pan wiedział, że on ma taką smykałkę do gotowania, go pan poznał?
Znam Bartka od najmłodszych lat. Można by powiedzieć, że niosę go na rękach. To jest bardzo pokorny człowiek z dużym dystansem i precyzyjnością. Jest człowiekiem, który jak już coś robi, to musi to być idealne, więc wiedziałem, że to będzie dobra droga dla niego.
Chciałam powiedzieć o jego najważniejszych cechach. To jest bardzo spokojny, opanowany i przez to trzymający nerwy na wodzy. Uczeń, który jest bardzo kreatywny, Ma gigantyczną świadomość kulinarną, którą wiem, że jeszcze cały czas będzie rozwijał. No i ta pasja do gotowania, już mówił wcześniej, że od 8 klasy brał udział w naszym konkursie. Poszło to wszystko tak bardzo do przodu dzięki i szefowi kuchni, dzięki nam, nauczycielom i szkole, która spełnia jego marzenia. Bardzo się cieszymy.
Za swoje osiągnięcia Bartosz odebrał dzisiaj gratulacje od starosty kołobrzeskiego Mirosława Tesikowskiego.
Nauczyciele, talent, ciężka praca powoduje, że Bartosz Sokołowski osiągnął olbrzymi sukces, którego mu z całego serca w imieniu zarządu powiatu, Rady Powiatu i mieszkańców powiatu kołobrzeskiego serdecznie gratuluję. Życzę sukcesów na Mistrzostwach Świata, życzę satysfakcji w udziale w kadrze narodowej.
Życzę Tobie, Bartku, powodzenia w dalszej drodze zawodowej, ponieważ myślę, że jeszcze nie raz o Tobie usłyszymy.
Podczas dzisiejszego spotkania obecni byli również rodzice kucharza.
Jesteśmy bardzo dumni z niego. On od dziecka był ambitny, zawsze, zawsze dążył do celu za wszelkimi sposobami.
Jesteśmy dumni z syna i zrobimy co w naszej mocy, żeby go wspierać w dalszym rozwoju.
My również gratulujemy Bartoszowi i życzymy dalszych sukcesów.